Witam na moim kanale. Chciałbym dzisiaj kilka rzeczy pokazać. Oczywiście pomocnik jest. Zaczniemy od jakiego ja magnes używam. To są z mikrofalówki. Super sprawa, magnesy eleganckie. Nie są może jakieś mocne, ale mi starczą. No co dzidziek. Musisz być, tak. Druga sprawa, lampka. Lampka, którą ładuję przez solar, który widzieliście w wczorajszym odcinku. Są dwa yy, wejścia U S B, w których można ładować. No i wejście do ładowania. Tu jest ten. Tu jest mały solarek. Jak jest mocne słońce i na dworze, to można bez problemu naładować to. Jak świeci, ma kilka poziomów, bez problemu daje radę. Trochę już porysana, ale ona już chyba z trzy lata mam to. No i z cyklu ciekawe sprzęty, które od mojego kota włosy się poprzyczepiały, bo to przyniosłem z działki. Ręczna oszczałka. Nie można się pomylić, w którą stronę, bo ma rączka, tylko da się w jedną stronę kręcić, nikt się nie pomyli. Jest to też stary sprzęt, ale super sprawa. Na działkę jak znalazł. Nie wymaga przy niej żadnej roboty, przyczepić tylko i można korzystać. Szpadel naostrzy się, kamień może jest trochę już zjechany, ale ja go nadal używam. Ktoś powie, czemu takie czarne. To pracowało na gospodarstwie cały czas. Nigdy tego nie czyściłem, choć muszę zobaczyć, czy da to się w ogóle jakoś wyczyścić. Da się, bo to jest, to było w takich warunkach dość polowych.
Ale widzę, to da się wyczyścić. O, to będę miał zajęcie, żeby to wszystko wyczyścić elegancko. Przekupić szczotkę drucianą, taką małą, i to wszystko ściągnąć. O, tu net. Nie wiem, co to jest. Ale ciekawe, czy dziś znajdę. Ale to brudne, nawet nie wiedziałem, że aż tak. Jakąś tabliczkę informacyjną albo coś się tu znajdzie. No a ten sprzęt ma trochę lat. I tak był zostawiony. Zobaczcie, ile brudu. Jak któryś dzień to wyczyszczę, to pokażę. Może w sobotę będę miał więcej czasu, wyczyszczę to całkowicie. To muszę takie szczoteczki kupić. Ale zimno się zrobiło znowu na minusie. No i cóż, no takie sprzętki trzeba powyczyszczać, porobić i będzie dobrze.